Siemaneczko widzowie, witam was w tym pięknym odcineczku, w którym będziemy wbijali dwudziestą piątą rangę. Nie na tym tutaj dziadzie, tylko na, słuchajcie, Tiku. Tak jest, jest to pierwsza ranga w ogóle, którą wbijam tak wysoką. Bierzemy naszego kochanego Tika, mamy idealną mapę pod to, zobaczcie. Także co widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i teraz patrzcie na moich zadymiarzy i napiszcie w komentarzu, którą postać mam teraz wbijać jako kolejną na dwudziestą piątą rangę. I teraz pani Delfinka chciała też się wam czymś pochwalić i w ogóle przywitać.
Siemanko!
<laughs> O kurde, jaki ładny.
Jestem króliczkiem wielkanocnym. Nie no, słuchajcie, jak go zobaczyłam w sklepie, no to musiałam go wziąć. No zobaczcie na ten kolor i to jajeczko jeszcze. No po prostu on jest idealny. Idealny zajączek wielkanocny.
Tutaj macie dwa siedemset pięćdziesiąt, także jak ktoś by chciał, to polecamy, bo naprawdę dobry skin. Ja na pewno kupię, jak będę miał tą postać. No dobra, słuchajcie, także jest różowa delfinka, jednak na takiej słabej postaci zagra. Zobaczymy, jak sobie poradzi.
Ale zobaczcie, jak ja się wyróżniam w ogóle wśród nich. Widzicie to?
No jesteś mega taka atrakcyjna tutaj.
Takie jajo jeszcze.
Ale zobaczymy, jak sobie poradzisz, nie? Bo ty jednak masz mały poziom. Co wygracie? Co wygracie? Weźcie mi powiedzcie.
Jednym strzałem.
To jest wstyd, to co wy tutaj wyczyniacie.
No mówię, widzisz, ile ja mam życia. Widzisz?
Jezus Maria, widzowie, to będzie... O Boże, o Boże. Weź chociaż jakiegoś jednego killa zróbmy, przecież to jest wstyd, jak my tutaj nic nie ugramy. Dobra, Delfinka, zmieniasz tą postać, bo albo ją ulepszasz, bo to jest wstyd.
Dobra. Ja nie mam nawet jak, jak ulepszyć.
Nie, nie, nie. Dobra, ten meczyk poddajemy definitywnie, tu nie ma co grać w ogóle. Weź tam się poddaj.
Nie rób tak, bo...
Nie, nie ma sensu, Delfinka. Słuchaj, no wzięłaś taką postać, zagrałaś taką... A w sumie on też tutaj, ten Zigbik, nie wiem co on tutaj gra.
No właśnie, to nie gadaj tylko na mnie, zawsze tylko ja.
Ale dramat, <laughs> dramat, widzowie.
Ale przynajmniej ładnie wyglądam, zobaczcie.
Ale to masz grać, a nie wyglądać.
<laughs> Jak to?
Dobra, słuchajcie, ja muszę coś otworzyć po tej przegranej, żeby się uspokoić. Otwieramy jakieś star dropiki. Kurczę, tylko rzadki. No niestety nic. O, różowy Spike, zobacz, też ładny, nie? To już coś, to będziesz chciała kupić na pewno.
Ej, on pasuje do mojej kolekcji, no pasuje, pasuje.
No.
Aczkolwiek chyba nie będę mieć za szybko Spike'a, ale no.
Ale dobra, teraz się skup, dobra? Na grze, bo to jest najważniejsze.
No dobra.
Widzowie, no to jest fajna mapa właśnie pod Tika, jak mówiłem. No tylko jak macie dobry, dobry team, nie? Akurat teraz Delfinka, no troszeczkę tam zepsuła ten pierwszy meczek, ale ja myślę, że teraz ona już lepiej zagra.
Nie komentuję.
Tutaj tego Spike'a wypchniemy, teraz go tutaj dociśniemy. Chodź, chodź mordeczko, gdzie chcesz uciekać? Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Pięknie. Myślę, że ten meczyk jest do wygrania, także szybko będzie dwudziesta piąta ranga. Też możecie napisać w komentarzu, którą tam e, rangę macie jakąś najlepszą. To też w sumie ciekawe. Dobra, tutaj ten Edgar. Oj, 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 mordeczko. Nie dojeżdżaj naszych tutaj, tak? Dobra, masz tam.
Ja z kaktusem się biję cały czas i nie mogę go porobić.
Masz niespodziankę. Już ci pomagam, już ci pomagam.
Pomocy, pomocy! No nikt mi nie pomaga.
Dawaj, dawaj. Sorry. No ale dobra, porobiłaś, tak? Jest cztery dwa.
No dobra, ale pomagacie tak, że masakra.
Ej, ale ci powiem, Delfinka, że ty jesteś chyba troszeczkę koksem na Squeaku, co? Troszeczkę zaczynasz gdzieś tutaj wyrastać.
No trochę tak, no.
No, jeszcze jak go ulepszysz, bo to jest jednak już te jedenaste poziomy, praktycznie każdy tu gra. No, to ci powiem, że może być coś z ciebie. Coś z ciebie może wyrosnąć.
No dzięki ci, panie.
<laughs> Ja jestem prorokiem, tutaj jestem trenerem, słuchaj, w Brawl Starsie.
Lepiej się odsuńcie.
Uważaj, uważaj. Pięknie, sześć trzy, no widzowie, to jest wygrany meczyk, tak? Pierwszy na razie dzisiaj. Delfinka naprawia swoje błędy e, młodości.
<laughs> Ja muszę się skupić, dlatego ja tak mało mówię.
<laughs> Braku doświadczenia. No, Delfinka, słuchajcie, ma jeszcze tak problem, wiecie, żeby się skupić i komentować.
Bo inaczej przegramy.
Więcej osób tak ma. Co ty, mordo, gdzie ty się pchasz?
Ej, ej!
Puszczam głowę. Oj, oj, oj.
No, to żeś puścił.
No patrz, dziewięć, ostatni, dobra. Dawajcie to, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ten tam się czai. Uważaj na niego. Ale on się chyba poddał już, wiesz? Mi się wydaje. Byśmy musieli go porobić tam. Poddał się.
Czy się poddał, czy po prostu...
Tak, pięknie. dziesięć sześć. Teraz...
Jezu, presja ze mnie zeszła, że wygraliśmy.
Kto jest gwiazdą gry? No oczywiście, że ja.
No tak.
Słuchajcie, wbiliśmy siedemset czterdzieści siedem pucharków już mam, także teraz otwieramy sobie, bo mam trzy star dropy, także otwórzmy sobie, zobaczymy, czy coś z tego wypadnie. Delfinka, wypadło coś tobie?
Nie, wielkie nic, wielkie zero.
A. O, mityczny. Zobaczmy, no jakiś skinek tu chyba wypada. Nowy zadymiarz!
O kurde.
Ja go miałem właśnie tutaj w kolejce, widziałem, także...
No, ale on jest powolny.
Ale zawsze to nowa postać, tak?
No tak.
Mityczny i tutaj epicki. No, całkiem spoko sypnęło. Jedna nowa postać, coś pięknego.
Ja miałam trzy rzadkie chyba.
Na koniec sobie otworzymy tutaj jeszcze trzy star dropy, a teraz lecimy, wbijamy ostatni meczyk. Mam nadzieję, że wygrany. No i dwudziesta piąta ranga. Jak na razie Delfinka jest dobrze, co?
No bo z Quickiem gram, jestem niezła.
Ale tutaj ci powiem, że jest Nani, także będzie może ciężko, bo jednak on ma ten zasięg mocny.
No właśnie.
Ja go spróbuję jakoś tam wykluczyć. Wy się skupcie.
O Jezus.
Wy się skupcie gdzieś tutaj, dobra? Weźcie może tam idźcie. Się uda.
Będzie ciężko, czuję jakoś tak.
I, idzie, idzie, idzie. Uważaj.
Ej, ale co on tu robi?
No, zaskoczył nas, nie?
No.
Dobra, widzowie, tu trzeba się sfokusować, bo naprawdę to jest ważny mecz. Fajnie by było go wygrać. Dobra, dwa jeden. Ja się muszę wyleczyć, żeby nie paść od razu.
Ja też.
Żeby chociaż te trzy tysiące... Delfinka? A nie, to ten Brock padł, dobra. Ciężko jest, ciężko. Nice. Porobiłaś? Dobrze, dobrze.
Tak, tylko cicho jestem, dlatego.
Tylko nie padnijmy. Delfinka, wylecz się trochę. Uważaj. Jest.
Skupiam się.
Nani porobiony. Oj, oj, oj. Będzie ciężko.
Aj, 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 aj.
Dobra, jest. pięć pięć, pięć pięć, spokojnie. sześć sześć. Ej, no nie jest źle.
Jest strasznie wyro...
Wyrównany, ale niestety Delfinka dostała.
A.
Uważaj, uważaj.
Zostaw mnie. Zostaw mnie, ty złoczyńco, zostaw mnie.
Uważaj. <laughs> Ten Nani, Nani cię tam nieźle dojeżdża.
Ja nic nie zrobiłam.
Ej, musimy grać, bo oni na czas teraz grają.
No.
dwadzieścia sekund.
Bierzcie tego tu.
Uważaj, uważaj, Delfinka. Nie, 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 proszę. Aj, ciężko będzie.
No.
dziewięć siedem, kurczę mole. No niestety, to jednak to nie będzie ostatni meczyk. No dobra, słuchajcie, może teraz, Delfinka, sfokusujesz się? Ja bym chciał, żebyś się sfokusowała.
Nie gadaj na mnie, tylko na trzecią osobę. Znowu gra jakiś Brock, który będzie nam przegrywać przez niego.
Żartuję przecież.
To wszystko przez ciebie, ja wiem to.
Żartuję, spokojnie, spokojnie. Dobra, słuchajcie, także co, no może to jest ten meczyk. Wierzymy w to, wierzymy, że to będzie dwudziesta piąta ranga.
No bo jest ciężko, słuchajcie, ja nienawidzę grać na takich pucharkach wielkich. Ja to sobie lubię grać na botach. Ja uwielbiam grać na botach po prostu.
Ale to nie o to chodzi, Delfinka, to trzeba, wiesz, coś...
Mieć ładne ubranka i grać na botach. To jest mój cel w tej grze po prostu.
<laughs> Nie.
<laughs>
Gablotę, kurde, różowych zadymiarzy i grać na boty. Ty to jesteś agentka.
Tak.
Nie, nie, Delfinka, musisz naprawdę zmienić mindset, nie? Musisz tutaj zwycięzcy.
Ale ja dobrze gram na przykład na Jessie.
No dobrze grasz, no na Squeaku też dobrze grasz, dawaj go, sobity.
To nie gadaj mi. No to mi nie gadaj.
Ale ja ci nic nie gadam, dobra, dobra, fokus, fokus, Delfinka.
Nic, nic mi nie gadaj. No gadasz. No proszę, nic nie gadaj.
Pięć.
Pomóżcie mi. Ajajaj.
Nie, nikt ci nie pomoże.
pięć dwa, kurczę.
<laughs>
Także widzowie, no ja myślę, że to jest ten meczyk. To jest ten meczyk. Dawaj go, dawaj go.
Nic nie trafia w niego.
Rzucam tam, może ich obiję jakoś. O, fartownie, tak jest. siedem osiem, siedem trzy, dobra. Ja tutaj rzucę, żeby go zatrzymać tam. Może go porobicie. Dobra, puszczam głowę.
Jest, mam go.
O, udało się. No dobra, widzowie, także mamy to. To jest ten właśnie meczyk, tak jak mówiłem.
No tak nie mów, do przodu.
Eee, nie, no myślę, że tutaj naprawdę ciężko było już wypuścić to, tą wygraną z rąk.
No, patrz, no patrz, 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 no proszę.
Patrz. O kurczę, no osiem sześć. Ej, on jest obity, on jest obity, dawać go. dziewięć, jeden kill. Nie dajcie się zabić teraz, nie dajcie się zabić. Na spokojnie grajcie. Nie, nie, wycofaj, wycofaj, wycofaj. Wycofaj, proszę cię, Delfinka. Nie dajmy się teraz. Nie, jeszcze nie pada, kurczę, szkoda. Chodź, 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 chodź do mnie, Delfinka, chodź.
Patrz, ja zaraz, ja nie mam co zrobić.
Nice, no. Ja czułem, że to jest właśnie ten mecz. Ta, ta, ta wiara, te emocje.
Wykończę się psychicznie.
Delfinka, nie możesz się <laughs> poddawać. Dwudziesta piąta ranga, jak to pięknie wygląda. No i mamy to srebro trzy na tiku. Także w nagrodę czekają nas takie tutaj star dropiki, więc otwieramy sobie mityczny.
Uuu.
Uwaga, czy to jest nowa postać?
Nie, nie wierzę.
Dwóch nowych zadymiarzy dzisiaj, tak jest.
Nie wierzę.
Nie wiem, jakiegoś farta mam w ogóle do tego. Dobra, jeszcze jeden, może kolejna. No nie, tu nic nie będzie, ale widzowie naprawdę, no siada, siada dzisiaj. dwudziesta piąta ranga, dwie nowe postacie. Także piszcie w komentarzu, która kolejna postać ma być wbijana na dwudziestą piątą rangę.